My chcemy robić program, który ma być adresowany dla polskiego widza. Tam muszą być znaczne elementy polskiego programu, które są specyficzne dla takiego rynku. To jest po prostu zdrowy rozsądek i normalna praktyka sieci telewizyjnej na całym świecie. Szalenie ważne dla rozwoju całego przemysłu kablowego w Polsce to jest umożliwienie widzom jak największej możliwości wyboru między poszczególnymi kanałami i programami, co chcą oglądać, jakiego rodzaju programy, kiedy, za jaką cenę. Innymi słowy, chodzi o stworzenie jak największej możliwości wyboru, żeby każdy klient, na tym między innymi polega geniusz telewizji kablowej, mógł rzeczywiście wybierać. Żeby nie było tak, jak jest to z telewizjami naziemnymi, że włączając telewizor, mając kilka kanałów, ma się to, co się ma, więcej mieć nie można, mniej też nic nie można, chyba jedyną rzecz, jaką można, to włączyć i wyłączyć telewizor. Geniusz telewizji kablowej polega na tym, żeby można było różne oferty programowe wybierać, oglądać to, co się chce oglądać i w którymś momencie w polskich sieciach kablowych na pewno będzie tak, że możliwość wyboru między poszczególnymi kanałami będzie ogromna, że będą to w większości, w zdecydowanej większości programy w języku polskim, programy przeznaczone dla polskiego widza, a nie międzynarodowa sieczka, z której niewiele naprawdę już radości można mieć po jakimś wczesnym okresie fascynacji kolorowymi obrazkami, żeby to były programy robione z myślą o Polsce, dostosowane do polskiego widza i programy o bardzo wysokiej jakości. To jest równie ważna rzecz, jak to, czy jest to w języku polskim. Jeden kanał telewizyjny nie jest równy innemu kanałowi telewizyjnemu. Chodzi o to, żeby to rzeczywiście były programy, które będą programami na miarę jakości światowej, a nie już środkowo-wschodnioeuropejskiej czy europejskiej, tylko w ogóle światowej. Chodzi o to, żeby ten polski rynek telewizyjny był tak szybko, jak to możliwe, na takim poziomie, na jakim w tej chwili jest telewizja światowa. I podkreślę jeszcze raz, żeby widzowie mieli możliwość wyboru, to co chcą oglądać, kiedy chcą i za jaką cenę. Ponad 80% naszego programu to są filmy nowe, duże filmy, które można, znaczy filmy u nas te 80+ plus procent filmów można podzielić z grubsza rzecz biorąc na trzy kategorie. Jedna najważniejsza dla nas z punktu widzenia komercyjnego są oczywiście filmy, które są sprawdzonymi hitami, które miały ogromną oglądalność w kinach i wiemy, że nasi widzowie na pewno będą chcieli je zobaczyć. To jest lokomotywa programu niejako. Druga rzecz to są filmy mniej znane, filmy o Innych wartościach niż sama tak zwane production value. To są filmy na przykład, które nadajemy w takim cyklu Rozdroża Kina. To są filmy bardziej, nazwijmy to, artystyczne. To są również programy polskie i filmy polskie, które są specyficzne, rzecz jasna, dobrane. To jest ponad 80% naszego programu. Dalej to są wydarzenia zarówno muzyczne, to są wielkie koncerty, robione głównie, czy przeważnie dla nas specjalnie, koncerty największych gwiazd muzyki. To są również wydarzenia sportowe. W połowie maja mieliśmy nadać bezpośrednią transmisję z walki Andrzeja Gołoty. Ta walka ze względu na kontuzję została przełożona i nadamy ją, z tego co wiem, najbliższy termin to jest połowa sierpnia. Także nadamy bezpośrednią transmisję oczywiście z tej walki. I będziemy pokazywać, nie, naszym celem nie jest pokazywanie takiej normalnej sportowej sieczki cotygodniowej, ile pokazywanie dużych wydarzeń sportowych. A program HBO to są również dokumenty, to są filmy, które są filmami z reguły bardzo często dla nas produkowanymi specjalnie. To są filmy, za które myśmy w ciągu ostatnich 11 lat dostali 6 Oscarów. Jesteśmy bardzo cenionym producentem dokumentów i bardzo sobie to chwalimy. Uważamy, że jest to również istotny element programu. Ale tak jak powtarzam, ponad 80% oferty to są nowe, duże, bardzo interesujące naszych widzów filmy. Czy one interesują wszystkich krytyków? Nie wiem i prawdę powiedziawszy, bardzo mało mnie to obchodzi. My nie robimy telewizji dla krytyków, robimy telewizję dla widzów i tylko widzowie są dla nas wyznacznikiem, czy to, co robimy, robimy dobrze, czy robimy źle. Oczywiście, że konkurencja jest rzeczą oczywistą, jest normalną, a w każdej dziedzinie gospodarki konkurencja jest motorem napędowym postępu i tak my konkurencję postrzegamy. W Stanach Zjednoczonych konkurujemy na każdym rynku przynajmniej z trzema, czterema dużymi płatnymi telewizjami. Jesteśmy największą telewizją płatną na świecie nie dlatego, że jesteśmy jedyni, tylko dlatego, że jesteśmy najlepsi. A żeby udowodnić to, że się jest najlepszym, trzeba mieć konkurencję. Bez konkurencji nie ma co udowadniać. To jest chyba oczywiste. Bardzo się cieszę, to dla nas jest bardzo ważny dzień. Cieszę się z tego powodu, że dzisiaj po raz pierwszy będziemy w stanie pokazać widzom w Trójmieście nasz program HBO, a wszystko to dzięki współpracy z Polską Telewizją Kablową, która jest dla nas bardzo ważnym partnerem w całej Polsce, nie tylko w Trójmieście, ale w całej Polsce. Jest to największa w Trójmieście sieć kablowa, bardzo sprawnie i dobrze zarządzana. Mamy nadzieję, że wspólnie odniesiemy sukces, dlatego że nasz sukces, znaczy sukces HBO, nie jest możliwy bez współpracy z PTK i chcemy być tym elementem w ofercie programowej PTK, która z jednej strony Przyciągnie PTK nowych klientów, nowych abonentów. Z drugiej strony podniesie satysfakcję tych już abonentów PTK, którzy są związani z PTK, którzy są jej abonentami, że mają kolejny program polskojęzyczny, program znacznie odmienny od wszystkich tych, które do tej pory mogliście Państwo oglądać. To jest program robiony przez największe wytwórnie filmowe, takie jak Warner Brothers, takie jak Columbia TriStar czy Disney. Ponad 80% naszego programu to są filmy, głównie wielkie filmy, wielkie filmy z Hollywood. To są też filmy niezależnych producentów. To są wielkie koncerty, to są wielkie wydarzenia sportowe. Myśmy co prawda zapowiadali, że 16 maja mieliśmy pokazywać bezpośrednio walkę Andrzeja Gołoty. Ona została niestety przełożona, ale pokażemy ją wtedy, kiedy ona się odbędzie. Mam nadzieję, że będzie to w połowie sierpnia. I w tej chwili nadajemy nasz program w dni powszednie 12 godzin dziennie, w weekend 16. Wkrótce będzie to już na jesień 16 godzin dziennie, potem 18 i w którymś momencie dojdziemy do 24, ale 18 to na pewno będzie już w przyszłym roku. Mam nadzieję, że będzie to to, na co Państwo czekaliście. Kanał filmowy, kanał płatny z wielkimi filmami, z wielkimi programami sportowymi i muzycznymi, po bardzo przystępnej cenie, jak mam nadzieję. Chcemy naprawdę być Państwa kinem domowym dla wszystkich, nie dla paru, nie dla wybranych, a dla wszystkich.
Z całą pewnością, z radością witamy HBO w naszej sieci. Myślę, że naszej sieci brakowało tego rodzaju programu. Od pewnego okresu czasu nie mieliśmy jakiejś nowości. Tu jest nowość i to takiej, powiedziałbym, dużego kalibru nowość. Nasza sieć jest jedną z największych sieci w Polsce. Mamy okablowanych mieszkań do tej pory około 202 tysięcy, więc to jest już naprawdę potężna ilość. Abonentów mamy na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o paczkę Basic, czyli tę paczkę podstawową, 87 tysięcy abonentów. Praktycznie rzecz biorąc, każdy, kto się znajduje w ramach tych domów okablowanych, czyli tych 202 tysięcy, może stać się abonentem programu HBO. I sprzedawcy, którzy się niebawem pojawią w mieszkaniach poszczególnych dzielnic, będą o tym informowani. Będziemy to realizowali w pewnej kolejności, mianowicie zaczniemy od Rumi Janowa, Gdynia Pogórze, będziemy szli w kierunku do Gdańska. Następnie będzie Gdynia Śródmieście, następnie będzie Witomino, Karwiny, Gdynia Dąbrowa, Chwarzno, Grabówek.
W następnej kolejności będziemy sprzedawali i podłączali widzów w Sopocie, w Radlinie, w Gdańsku Śródmieściu, następnie w Gdańsku Oruni, na Stogach, Chełmie, Ujeścisko, w Jasieniu, Matarni, w Złotej Karczmie i w następnej kolejności Zaspa, Rozstaje, Przymorze, Osowa, Korniwo. Mamy na to wszystko około 10 tygodni. Zakładamy, że w tym okresie czasu powinniśmy się z tym problemem uporać. Jest to dość dużego rodzaju przedsięwzięcie. Myślę, że do tej pory przed nami takiego wyzwania jak to, żeby podłączyć tak ogromną ilość możliwych chętnych, jeszcze nie mieliśmy.
Jakie korzyści będą mieli telewidzowie z wejścia do sieci Polskiej Telewizji Kablowej, telewizji HBO?
W moim przekonaniu podstawową korzyścią jest to, że telewidz znajdzie, czy ma potencjalne szanse znalezienia w tym kanale takich pozycji, które go mogą interesować. No bo przecież telewizja kablowa nadaje bardzo wiele różnych programów i rzecz polega na tym, żeby telewidz mógł sobie wyszukać to, co go interesuje. I ja mam nadzieję, że taka firma jak HBO, która jest firmą znaną na świecie, ma potencjalne możliwości dostarczenia takich programów.
Jak to będzie wyglądało od strony technicznej?
Od strony technicznej każdy, kto chce, żeby być podłączony do polskiej telewizji kablowej, może być podłączony w każdej chwili, jeżeli tylko do nas się zgłosi. Musi być abonentem Basic, ponieważ to znaczy tego kanału podstawowego, pełnego, ponieważ częstotliwość przeznaczona na ten kanał HBO jest właśnie w tym paśmie. Możemy podłączyć stosunkowo szybko, oczywiście regionami, tak jak jest to przez nas podane, ponieważ to wymaga przygotowania technicznego danego rejonu.
Czy ta cena, która jest teraz określona, czy to jest cena promocyjna, czy ona później się zwiększy?
Tak, jest to cena promocyjna, ale według tego, co ja się orientuję, ona będzie dość długo obowiązywała.
Jaki będzie okres tego promocyjnego oglądania telewizji HBO bez konieczności płacenia za to?
Jeden tydzień czasu. To jest taki czas, kiedy my wchodzimy na dany rejon od dnia wejścia sprzedawców do dnia, kiedy przychodzą instalatorzy. I to jest mniej więcej okres jednego tygodnia.
Myśli pan, że okres jednego tygodnia w zupełności wystarczy dla zorientowania się, czy warto mieć telewizję HBO u siebie, czy też nie?
W moim przekonaniu tak, wystarczy, no bo to jest po prostu możliwość zobaczenia codziennie kilka godzin tego programu i po prostu pozwoli sobie wyrobić wrażenie u abonentów, czy to jest to, czego szukają.
Czy Polska Telewizja Kablowa przygotowuje jakąś akcję promocyjną na dużą skalę?
To znaczy Polska Telewizja Kablowa będzie odwiedzała nieabonentów Polskiej Telewizji Kablowej w danym rejonie i będzie proponowała podłączenie tego kanału. I będziemy to robili też w tym samym okresie czasu jak firma HBO w tych rejonach.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy rozpocząć nadawanie naszego programu HBO Twoje domowe kino w Polskiej Telewizji Kablowej. Nie jest to takie proste, żeby mieć naszą telewizję. Trzeba poczekać. Nasi przedstawiciele handlowi, przedstawiciele HBO i PTK będą odwiedzać Państwa domy sukcesywnie, dzielnica po dzielnicy, rozpoczynając od Gdyni. Przez najbliższe 10 tysięcy, przez najbliższe <laughs> 10 tygodni będziemy odwiedzać Państwa domy, gdzie będą mogli Państwo podpisać umowę. Nie trzeba płacić gotówki. Wystarczy podpisać umowę i w ciągu kilku godzin będą Państwo mogli odbierać HBO, Twoje domowe kino, amerykański kanał filmowy. Oprócz filmów mamy także filmy dokumentalne, kino akcji, komedie, filmy dla dzieci, a także wielkie wydarzenia sportowe. HBO jest tą telewizją, która organizuje i jako jedyna pokazuje walkę Andrzeja Gołoty. Co prawda nie udało się nam to w tym miesiącu, ponieważ Andrzej Gołota doznał kontuzji podczas treningów. W ciągu najbliższych kilku tygodni, w połowie sierpnia, tym razem już prawie na pewno pokażemy walkę Andrzeja Gołoty. Mamy nadzieję, że będziecie Państwo z chęcią płacili 15 zł miesięcznie, żeby nas oglądać, 15,99 dokładnie. Chcemy być telewizją, która dociera do wszystkich. Nie jesteśmy towarem ekskluzywnym, jesteśmy normalną telewizją, która miesięcznie pokazuje około 70 filmów. Można oglądać nas w czasie weekendu i wystarczy tylko podpisać weksel i wpuścić do domu naszego przedstawiciela handlowego, który, uwaga, legitymuje się identyfikatorem z hologramem. I tylko na tej podstawie mogą Państwo potwierdzić jego autentyczność. Zapraszamy serdecznie i liczymy, że przez najbliższe wakacje przyzwyczają się Państwo do nas, także na jesieni będziemy już spotykać się w większym gronie niż teraz na samym początku.